No i dobra, dzisiaj ani babcia Ania, ani Ewelina, tylko ja. Jest temperatura taka, jaka jest i zrobimy sobie szybciuteńko lody, takie jak my zawsze z Eweliną sobie robimy. Niewiele składników, bo dwie śmietanki 30%, jedno mleko zagęszczone, kawa taka, żeby zrobić lody kawowe to za chwilę i my akurat używamy Nesquika. Można sobie użyć jakiejś innej czekolady. Przepis jest tak banalnie prosty, że nie ma się co tutaj nad nim rozwodzić. Wlewam dwie śmietanki. I śmietanę mamy już ubitą. I teraz do tejże śmietany dodajemy mleko skondensowane. Całą puszeczkę wlewamy. No i teraz spokojnie my sobie jeszcze na dwójeczce to pomielimy. Wymieszamy dokładnie. Tak. No i wystarczy tego mieszania. Teraz rozlejemy to sobie do dwóch pojemników, bo z tego zrobimy lody i czekoladowe, i kawowe. Jeszcze sobie wymieszamy. No i teraz dajemy smaki. My tutaj mamy troszeczkę neski i ją dodamy do tego pojemnika. Każdy dodaje tyle, ile chce. My to sobie zrobimy dosyć wyrazisty smak kawowy. Teraz dodam Nesquika do drugiego opakowania. Zrobimy mocno nesquikowe te lody. No my to robimy na oko, więc każdy musi sobie też sam ogarnąć, ile mniej więcej, jaki by chciał mieć smak, czy mocniej, czy słabiej czekoladowy, czy mocniej, czy słabiej kawowy. Tak, jeden smak już mamy zrobiony. Teraz go ładnie sobie wygładzimy, tak, żeby był pięknie równiuteńki. I drugi, teraz kawowy.
I teraz nakrywamy. Lody są gotowe w zasadzie już. Tylko teraz musimy je wrzucić do zamrażarki. Zostawić sobie na przykład na noc. I rano można przyjść na gotowe. No i mamy lody już zamrożone. Następny dzień rano przyciągamy. I zamrożone lody wjeżdżają. I co? I zobaczymy, jak będziemy nakładać. Ciach. Ciach. Tu mamy czekoladowe, kawowe. No i nakładamy. I teraz możemy sobie je troszeczkę udekorować. Do tego jeszcze troszeczkę polewy. I coś pięknego. Lody domowe gotowe.